Dzień dobry, z tej strony Alek Biesiada, jestem lekarzem, autorem bloga lekarz rodzinny kropka blog, a to jest moja seria podcastów dotyczących zdrowia w czasie wakacyjnych podróży. Więcej na ten temat możecie znaleźć na dedykowanej, przygotowanej przeze mnie stronie internetowej zdrowie na wakacjach kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie checklisty, w tym dotyczącą dzisiejszego tematu, czyli tego, co zabrać w apteczce w czasie podróży wakacyjnych. Dziś będzie mowa o apteczce dla seniora. W tej apteczce, o czym już wspominałem ostatnio, powinny się znaleźć przede wszystkim leki stale stosowane. Warto przeglądnąć listę tych leków i upewnić się, że wszystkie zostały spakowane w odpowiedniej ilości, stosownie do tego czasu podróży, który planujemy, tak aby ich nie zabrakło w żadnym momencie naszego podróżowania i żebyśmy mieli niewielki chociaż zapas na wypadek, gdyby samolot się spóźnił, gdybyśmy musieli przez kilka dni dłużej przebywać w miejscu wakacyjnych wojaży, na przykład ze względów epidemiologicznych. Jeśli podróż jest daleka, ten zapas powinien być tym większy oraz leki powinny być rozłożone w różnych miejscach, to znaczy nie wszystkie spakowane w jeden bagaż, w jedną torbę. Warto podzielić tabletki występujące najczęściej w listkach, na przykład do bagażu głównego dać część, a do bagażu podręcznego drugą. Wtedy nawet gdyby się zdarzyło, że jakieś lekarstwo nam zaginie, bagaż zostanie zgubiony albo skradziony, to jesteśmy sobie w stanie przynajmniej przez jakiś czas poradzić, mając do dyspozycji przynajmniej część naszego zaplanowanego zapasu leków na okres wakacyjnych wojaży. To, co chciałbym jeszcze powiedzieć, to, że jeśli chodzi o pakowanie, to zwróćcie uwagę na to, że część z tych leków być może będzie musiała być wzięta już w trakcie tego pierwszego dnia podróży, czyli na przykład na lotnisku, w czasie jazdy samochodem, a więc warto te leki umieścić pod ręką, tak aby nie trzeba było się martwić, że jeśli na przykład mamy opóźnienie, stoimy w korku przez długi czas albo samolot nam nie doleciał, to, że nasze leki znajdują się na dnie wielkiej torby zapakowanej w bagażniku samochodu albo gdzieś na lotnisku czekają w czeluściach tego lotniska na, na ten samolot, który się spóźnia. Tak żebyśmy zawsze mogli je mieć pod ręką. Dorośli, którzy są obciążeni szczególnym ryzykiem, na przykład chorobą zatorowo-zakrzepową, powinni skonsultować się przed podróżą z lekarzem, bo być może powinni zabrać do wakacyjnej torby jeszcze inne, dodatkowe leki, ale o tym kilka słów jeszcze powiem. Zwracam uwagę, że jeśli na stale nie prowadzicie listy leków albo takiej listy nie prowadzi podróżujący z wami senior, to warto taką listę przed podróżą sporządzić. Ona ułatwi Ci podawanie leków, pamiętanie o dawkach, czasie stosowania preparatów. Nawet jeśli starsza osoba podróżująca z nami o czymś zapomni, to możemy w każdej chwili skontrolować na liście, czy o danej porze dany lek powinien być wzięty.
Jeśli są natomiast w danej sytuacji jakieś okoliczności nagłe, które by wymagały konsultacji lekarskiej, na przykład na miejscu, to taka lista również może okazać się bardzo pomocna. Pomoże temu lekarzowi, który przecież nie zna nas albo, albo tego seniora, który z nami podróżuje, a więc łatwo pozwoli zorientować się na przykład w chorobach przewlekłych tej osoby. Taką gotową do uzupełnienia listę leków można za darmo pobrać z mojej strony internetowej lekarz rodzinny kropka blog. Tam, jeśli wpiszecie w wyszukiwarce lista leków, to wyskoczy Wam bez problemu taka lista do pobrania. Jakie te leki powinien wziąć senior lecąc, wyjeżdżając na wakacje? Wszystkie stale stosowane leki w ilościach i dawkach wystarczających na okres wakacji plus kilka dni na nieprzewidziane sytuacje. Leki w chorobie lokomocyjnej, które już omówiłem przy okazji poprzedniego odcinka podcastu, leki przeciwgorączkowe i przeciwbólowe, leki miejscowe na ból gardła, na problemy w obrębie nosa, na katar, leki przeciwuczuleniowe, sterydy doustne lub miejscowo stosowane, a także leki przeciwwstrząsowe, w tym adrenalinę w ampułkostrzykawce, jeśli tak zaleci lekarz, probiotyki, węgiel aktywny na wypadek luźnego stolca, elektrolity, leki osłonowe przewodu pokarmowego i drotawerynę na bóle kolkowe i miesiączkowe. I tak jak dla wszystkich dorosłych, zalecam także zabranie ze sobą środków opatrunkowych. Opatrunków jałowych w różnych rozmiarach, bandaży opatrunkowych w wielkości około siedem i pół i dziesięć centymetrów, przynajmniej jednego bandażu elastycznego, plastrów, pasków do zamykania ran typu steri-strip na wypadek niewielkich skaleczeń, oktenidyny na rany do ich przemywania, maści na urazy i wreszcie maści na oparzenia skóry. Wśród rzeczy, które warto ze sobą zabrać, jest termometr, sól fizjologiczna w ampułkach, sztuczne łzy, zimne kompresy żelowe na wypadek urazów, nożyczki, rękawiczki, strzykawki dziesięciomililitrowe do przemywania ran i igły do nabierania soli fizjologicznej z ampułek, chusta trójkątna, koc termiczny, lasso na kleszcza do wyciągania kleszczy, a także, jeśli starsza osoba, która z nami podróżuje, przewlekle choruje, to na przykład ciśnieniomierz, glukometr lub inne urządzenia niezbędne jej na co dzień w czasie normalnego funkcjonowania. To tyle z mojej strony na dziś. Zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnego odcinka, w którym krótko omówię, co zabrać ze sobą w przypadku pakowania apteczki dla malucha. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam na stronę zdrowie na wakacjach kropka p l. Dużo wakacyjnego zdrowia.